Nie wiem, jak to otworzyć, więc to rozwalam po prostu na pół. Już widać tu banknoty. Trzeba uważać, bo to ostre. Serio, to się w ogóle nie chce otworzyć. Czekaj. O, pierwsze 2 złote. Jakiś musi być tu sposób. O, proszę bardzo. Dobra.
Ale masz tam w ogóle też inne nominały.
Liczymy. To jest mocny banknot tutaj z obecnych chyba największy. Nie, to jest 100 euro. Ale tu jest 500 euro. Dobra, zaraz policzę i zobaczę, ile jest. Haj. Dobra, posegregowane. Teraz liczę. Dobra, złotówek jest tu 5000. 2 lata zbierałem to. 2 lata. Dolarów jest tam 30 parę. Czy tam 40. Euro jest 750 prawie. Łącznie około 8,5 tysiąca. Nie wiem, jak to otworzyć, więc to rozwalam.